Szanowni Państwo, z całego serca dziękuję za poparcie w wyborach. Niezmiernie doceniam to, jak licznie przybyliście do urn wyborczych. To dzięki Państwu mogę ubiegać się w drugiej turze wyborów o stanowisko wójta gminy Małkinia Górna. To także dzięki Państwa zaangażowaniu mogę mieć szansę wykonać dużo więcej dla całej lokalnej społeczności. Drodzy Państwo, nie obawiajcie się zmian. Nie było i nie jest moim zamiarem dokonywanie jakichkolwiek zwolnień na stanowiskach urzędniczych i innych stanowiskach pracy. Naszej gminie potrzebne są środki zewnętrzne, które pozyskam. To nie są słowa bez pokrycia. Dobrze wiecie, że to ostatnia tak duża pula środków unijnych. Jest to szansa na rozwiązanie naszych gminnych problemów. Jak nie teraz, to kiedy? Głęboko wierzę w Wasze poparcie w drugiej turze wyborów, tak samo jak Państwo wierzyliście we mnie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i proszę o poparcie. Gratuluję także wszystkim radnym, gminnym i powiatowym uzyskanego mandatu zaufania. Drodzy wyborcy, bądźcie ze mną 30 listopada. Zapraszam na wybory. Dziękuję bardzo.
Pani Bożena Kordek to powszechnie znana w gminie Małkinia osoba zaufania publicznego. Dotychczasową swoją pracą, zaangażowaniem udowodniła, że potrafi robić rzeczy pożyteczne i pozytywne. Zbudowaliśmy w tej gminie most przez Bóbr. Nikt w to nie wierzył. Teraz chcę ją dalej rozwijać. Popierając Bożenę Kordek, zyskujecie Państwo szansę na to, że wspólnie budujemy Mazowsze, wspólnie zbudujemy również dalszy dobry rozwój gminy Małkinia. Głosujcie na panią Bożenę Kordek.